No elo, ogólnie to tak, ja wiem, że tu się rośnie, że rynek jest coraz lepszy, że to jest baza, bo graczy jest dużo. Ale żeby diskotek też rósł? Nie no, ja chyba tutaj czegoś nie rozumiem. Co jest w tym itemie takiego zajebistego, że on musi... Pato, że on musi robić takie tu pionowe ściany. Co w nim jest takiego zajebistego? Ja się pytam, halo, jaka to jest skrzynia? To jest Prisma? Tak, to jest Prisma, halo, halo. Może trzeba nakupić Prismy w takim razie. Może to jest to, pa, Prisma case. Pa, bo to była dwójka, a jedynka jak tam sobie tu radzi, pa. Czy ona nie wyjebała jakoś niedawno? Nie, ale jest wysoko. No to trzeba to kupić, no jakby, czekaj, bo to 6 miesięcy, to nie. O nie, no ale pewnie coś tu się stanie na tym i czekaj, teraz dwójkę jeszcze zobaczymy szybciutko. No, na dwójce nic się nie dzieje. Już tak widzę po cenie. No ale to pewnie zaraz tu coś się wywali, no do góry, no patrzę na te rzeczy i naprawdę nie dowierzam, że nawet takie kurwa pa, z tej, że pa, czy to, pa, to też pewnie zrobiło kurwa jakiś wynik, no to musi, po prostu, to musi. No musi, muszę to, musi. No i robi, no i widzisz, robi wszystko na tym rynku. I to pionowe ściany robi do góry. Halo. Halo. Rozumiecie, że rynek nie powinien wyglądać tak. Rozumiesz, że na osi czasu, kurwa, ten punkt, to tu się nic nie stało. No co, major się zakończył, kurwa, to niby miałoby spowodować, że ludzie inwestują, kupują, przepraszam, nie można tego nazywać inwestycją. No nie. Jeżeli dalej bierzemy pod uwagę to, że ten rynek zapierdala w nieskończoność, to raczej powinno iść tak, a nie kurwa tak, rozumiesz? To powinien iść, no. I jak dla mnie to jest jebany żart. To jest żart po prostu. No i tyle, pięknie. I to jest taki, no bo tak szczerze tych diskoteków to się nie spodziewałem, no. I są jeszcze inne rzeczy, których się nie spodziewałem. Wiesz, że jest coś takiego jak M41S Briefing? Wiesz, że to kosztowało z złotówkę, kurwa? Czekaj, co tu się stało? Czemu to kiedyś było takie drogie? Co tu się stało? No dobra, ale nie patrzymy na to, co tam się stało. Patrzymy na to, co tu się dzieje. No i to też, kurwa, leci do góry. No i Factory New Minimal Wear, no przecież, no o, widzisz? To kosztuje 7, 80 zł, rozumiesz? 80 zł to kosztuje na mapie. No ja na to... Jak to, kurwa? Co to, kurwa, jest?
Nie wiem, briefing jest nagle fajniejszy niż był? Serio ludzie myślą, że briefing jest fajniejszy niż był? Mi się wydaje, że nie jest fajniejszy niż był. Mi się wydaje, że to jest jeden wielki kurwa pic na wodę, fotomontaż. To jest jakiś kurwa żart. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? I tyle się dzieje na tym rynku, to autentycznie. Chuja się dzieje. No i może se spadły tam niektóre naklejki, niektóre se urosły. Na przykład, nie wiem, Lynn Vision, nie? Pa. Niby najlepsza drużyna chińska w sumie, bo zaszła najdalej, a to chuja się dzieje, nie? I niesamowite to jest dla mnie. Albo na przykład Glock Candy Apple, no i też kurwa zapierdala mi skończy. No i w sensie, a ja to rozumiem wszystko, ja to wszystko rozumiem, że ten itemek jeszcze ma jakiś sens. Że opłaca się bardziej kontrakty robić teraz za pomocą tego przedmiotu, niż dropić te przedmioty. W sumie to byłoby zabawne, jeżeli faktycznie tak by było, że przyjdzie taki dzień, że lepiej i bardziej opłacalnie będzie się... O, to mnie nasunęło na piękną myśl, że taniej będzie zrobić kontrakt, niż coś dropnąć. Że taniej będzie wykorzystać stare istniejące itemy, niż kupować milion skrzyni, otwierać milion rzeczy, żeby trafić od jakiegoś skina. No i to mnie i może dlatego Candy i Apple zapierdala, ale teraz sobie pomyślałem, no tak, przecież można dalej dropnąć skrzynię, a skiny lecą. No to coś, co dalej ma swój, nie ma tej limitowanej podaży, w sensie ma ograniczoną podaż, ale nie jest jakby limitowana, jakby nie jest, że kurwa totalnie nie ma, nie, już się nie da stworzyć. Jest jakaś podaż i te rzeczy są w stanie rosnąć, to tak szczerze, jak ja sobie teraz myślę o tym Amber Fade'zie, to co z tego, że można go ten, nie? Można go dropnąć dalej z gier, przecież kto dropi takie itemy? Raz na 700 tysięcy kurwa tych dropów ci fioletowy wypadnie. O, no i zaczął rosnąć, no i pa, i teraz, no i widzisz, no i ja rozkminiłem wszystko. No i może być kiedyś tak, że taniej będzie zrobić AK Redline'a za pomocą Amber Fade'ów, niż go dropnąć ze skrzyni. I wiesz, co to oznacza, że Amber Fade'y powinny zacząć rosnąć. Wiesz, co to oznacza, że ja chyba idę i kupuję Amber Fade'y wszystkie. Ile one na Steamie kosztują? Jeżeli one kosztują mniej niż 34 zł, to się zdziwię. 2000 napisałem. No i 34 zł kosztują, dokładnie 34 zł. No i teraz jest pytanie, czy one powinny kosztować 34 zł? Czy one powinny tyle kosztować? Nie, może. Jeszcze nikt nie myśli o tym. Właśnie o to chodzi, że dlatego te zmiany są tak kurwa nierynkowe, bo gdyby były tak, może nie, że nierynkowe, ale nie Dziwne są po prostu. Nie wynikające z jakby z podaży i popytu. W sensie, no nie, no muszą wynikać z tego, ja pierdolę, no rozumiesz, nie są takie naturalne w kontekście zmian długoterminowych czy krótkoterminowych, chuj wie, no generalnie sprawa jest taka. To, co się dzieje tu, gdzie jest ten briefing? Pokaż mi go. Nawet niech będzie, nie, briefing musi być, to musi być briefing, kurwa, no bo co innego, przecież ten briefing to robi dziwne rzeczy. Pa, no to pa. No to taki briefing, nie? To gdyby, a szkoda gadać, jeszcze ludzie się nie ogarnęli, że taniej jest zrobić skina z tego niż kurwa z czegoś innego. Się może nie jest jeszcze taniej. No ale z każdym kolejnym takim wystrzałem jest taniej, nie? Po prostu. Bardziej taniej. No i tyle. Czekam, czekam, czekam. Plus jest tanio, tanio jest tak ogólnie. Nawet jeżeli ta sytuacja by nie była taka, jest tanio. Jest tanio, a tu coś wchodzi, kurwa, wchodzą te buy ordery, a to nawet nie trzeba patrzeć na buy ordery, jak to za 34 zł jest. No. No, można jeszcze sprawdzić, ile to na floacie kosztuje, popa na floacie pewnie też może to kosztować jakoś fajnie. Amber Fade P 2000 i buy, odpalasz to Factory New i se myślisz tak, o, 26 zł, a tam jest za 34, no to jest ile, 60? 26,5 przez 34. Nie, 70, kurwa. Ech, no i to jest dupa trochę, ale pewnie tu za niedługo to wyjebie. Zobaczycie, zobaczycie, to jest moja... Ja wierzę w te itemy. I tu jest Amber Fade, bo pa. A, jakby ci to powiedzieć? Jak masz na przykład takiego SSG Acid Fade, nie? S, go. To on robi, to on jest też takim fillerem i on robi niesamowity wynik teraz. Robi runa chyba z 6 zł teraz do 12. Tak. Bo dziwnie się na to patrzę. Z 3 zł, przepraszam, 4. I robi takiego runa, bo nie da się już go dostać. A ludzie nagle uwierzyli w te kontrakty, no to zaczyna zapierdalać. I sprawa z Amber Fade'em jest taka, nie Acid Fade'em, Amber Fade'em, nie mylcie się, jest taka, że jego niby da się dropnąć. Tylko że drop rate jest tak niski, że on nie wpływa na nic, nie? Jakby zrozumcie to. Jak często ktoś trafia fioletowy itemek? No bardzo rzadko, nie? I ktoś musi to zrozumieć, kurwa, kiedyś. Mam nadzieję, że ktoś kiedyś zrozumie, że niebieski filler nie może kosztować 12 zł, gdy fioletowy kosztuje 34.
To jest w sensie pojebane dla mnie, no. Fioletowy jest za tani. Jest za tani. Nagle, gdy ten był do dropienia, ten był po kurwa 5 zł, a gdy tamten był do dropienia, to był 2020, tam nie wiem, pierwszy. To z tego wynika, że ten powinien być po 15. To nie był po 15. Nawet nie był blisko po 15, nie? Jakby ta relacja została zachwiana niesamowicie. I co? I jakby ja sobie nie wyobrażam tego, że nagle ma kurwa Acid Fade, Candy Apple, te wszystkie Saved Offy, full stopy, nie? Robić rana kurwa do 30 zł, a fioletowe mają nie robić. Nawet jeżeli dalej dropią. Rozumiesz? No. Bo, no, elo.